W przedmeczowych zapowiedziach stawialiśmy, że to może być mecz około remisowy, ale jednak drużyna FC Olimpik zdecydowanie przechyliła szalę na swoją stronę w spotkaniu z wczorajszymi, a z nami bohater tego spotkania. No nie pamiętam ile, czy 5 bramek, czy 6, zaraz się tego dowiemy. Valentyn Hordichuk. Walentyn, witam Cię serdecznie.
Dzień dobry.
Powiedz nam troszeczkę, Walentyn, o tym meczu. Czy tam faktycznie zakręciło się w pewnym momencie wokół remisu? No bo tak się spodziewaliśmy, gdzieś te miejsca w tabeli sugerowały, że to będzie raczej mecz taki wyrównany. Tak było?
Był wyrównany mecz najpierw na początku, tak mniej więcej 10 minut. Strzelili nam szybko dwie bramki. Później zaczęliśmy się koncentrować na piłce, na graniu swojej gry. Zaczęliśmy realizować swoje szanse i zdobyliśmy kilka bramek. I zaczęliśmy grać swoją piłkę później po prostu i tyle.
I poszło. A powiedz, czy nie jest troszeczkę tak, że ten mecz, który odbył się tutaj przed chwilą, on nie jest symboliczny jakby dla całego waszego udziału w tych naszych rozgrywkach? Że macie naprawdę fajne momenty i czasami jakby, nie wiem, dzieje się coś takiego dziwnego, że po prostu nie to, że może zapominacie, jak się gra w piłkę, ale jednak utrudniacie sobie sprawę, że tych punktów, gdybyście grali zawsze na tym swoim równym poziomie, po prostu powinniście mieć zdecydowanie więcej.
Brakuje nam koncentracji i skuteczności w momentach motywacji, żeby grać do końca mecz, a nie tylko pierwszą połowę albo drugą. Ale zaczynamy grać swoją piłkę już. Przyzwyczajenie do boiska i to też jakoś ma swój wpływ.
Czyli można powiedzieć, że po prostu potrzebowaliście troszeczkę czasu, żeby się zainstalować.
Tak. Pierwszy sezon potrzebujemy trochę.
A powiedz jeszcze o sobie, no bo widzimy te umiejętności naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Czy ty w ogóle masz doświadczenie z dużego boiska, czy zawsze to była amatorska piłka, czy jednak gdzieś widziałeś troszeczkę tej piłki na wyższym poziomie?
Grałem na dużym boisku na poziomie okręgówki w młodzieżowym klubie. Później liceum sportowe skończyłem i teraz po prostu gram sobie jak amator.
A powiedz w ogóle, jak ty oceniasz poziom właśnie tej waszej ligi i też ogólnie Ligi Fanów? Czy ty na przykład spodziewałeś się, że wy jako drużyna będziecie te wszystkie mecze wygrywali po prostu spotkanie po spotkaniu? Czy jednak ten poziom zaciętości, czy to polskich drużyn, czy też jakby innych, troszeczkę cię zaskoczył?
Tak myśleliśmy, że będzie taki poziom gdzieś wyrównany. Tutaj wszystkie drużyny prawie są wyrównane. Nawet pierwszy mecz graliśmy z drużyną, która jest teraz na drugim miejscu. Mieliśmy wyrównany mecz do końca, ale 6-5 skończyliśmy dla nich.
Każdy mecz jest wyrównany, ale decyduje to, jak która drużyna gra do końca.
Pewnie, pewnie. Powiedz nam jeszcze, no bo tutaj gdzieś w kuluarach słyszeliśmy, że masz za sobą, nie chcę powiedzieć, że karierę może, przygodę również z kamerą, że nagrywałeś jakieś filmiki. Możesz nam zdradzić w ogóle, co to były za tematy i czy może masz jakieś plany, żeby wrócić do tego, żeby może coś nagrać na naszych rozgrywkach? Wiesz, są teraz różne pomysły. Zawodnicy tutaj latają z kamerkami GoPro i wiesz, nagrywają swoje reakcje, swoje gole i tak naprawdę ta kamerka towarzyszy im cały czas podczas spotkania. No i tak jesteśmy ciekawi jakby, co to u Ciebie dokładnie było, gdzie Cię szukać, może gdzieś te stare filmiki jeszcze są.
Jeszcze są. Ja zacząłem z TikToka, nagrywałem takie po prostu swoje życie.
Opowiadaj troszeczkę o tym.
Na przykład coś ciekawego robiłem, to nagrywałem to.
Mhm.
Później zacząłem nagrywać na YouTube'a kilka razy. Na przykład jak w góry jeździłem coś z kolegami i po prostu takie momenty.
Mhm.
Też było ciekawe.
Ale to rozumiem, że nie były jakieś bardzo ryzykowne rzeczy, nie wiem, że wiesz, no bo różne jakby są poziomy tych nagrań, tak? No wiadomo, pewnie im więcej wyświetleń, no to trzeba pokazać pewnie jakieś ryzyko, wiesz, że tutaj coś się zrobiło, czego się nie powinno.
Tak.
Ty rozumiem, że to raczej były takie rzeczy spokojne, tam życia nie na swojej szali nie stawiałeś.
Bardziej spokojne życie było.
Okej, okej. A taki pomysł myślisz, żeby się przyjął z kamerką na przykład, nie wiem, tutaj, żebyś...
Mam w planach zacząć streamować, prowadzić transmisję na żywo.
O!
I tak mam nadzieję, że będzie okazja tutaj też nagrać.
No to słuchaj, no to my czekamy, czekamy. Pamiętaj, żeby nas oznaczyć. Jeszcze takie ostatnie pytanie a propos poziomu polskich zawodników. Czy ty w ogóle odczuwasz różnicę na przykład, jak grasz przeciwko drużynom ukraińskim, a polskim? Czy polscy zawodnicy, nie wiem, wykonują inne rzeczy na boisku niż na przykład ci Ukraińcy? No bo my zawsze zawodników z Ukrainy traktujemy na zasadzie, to są gracze techniczni, dobrze przygotowani kondycyjnie, silni, a jakbyś miał na przykład ocenić takiego typowego polskiego zawodnika, to jakich byś użył argumentów?
Nie powiedziałem, że na przykład Ukraińcy są bardziej techniczni, bo dla mnie, ja więcej w piłkę grałem w Polsce tutaj, więc w ogóle nie zauważyłem różnicy.
Mhm, mhm.
Po prostu może polskie te takie drużyny czasami grają nie do końca, tak pierwszą połowę, a później już brakuje sił.
Mhm.
Na przykład jak graliśmy z drużyną z Kazachstanu, oni też grali do końca i fajny mecz był po prostu.
Mhm. Okej, no okej.
Więc nie ma różnicy bardzo.
No to chyba dobrze tak naprawdę ze wszystkimi gra się tak samo fajnie. Walenty, no to jakie plany na te ostatnie dwa mecze? Ja nie wiem, jaka jest wasza sytuacja w tabeli. Domyślam się, że pewnie po tym zwycięstwie dzisiaj się troszeczkę poprawiła i tam jest jeszcze jakaś nadzieja na podium, czy to już jest?
Jest, musi być. Potrzebujemy wygrać te dwa mecze ostatnie z różnicą dużo, dużo bramek, tak jak dzisiaj na przykład 3-4 bramki.
I postaramy się zrobić wszystko, żeby być na podium.
No to rozumiem, że wiele będzie też od Ciebie zależało. No skoro dzisiaj tyle bramek, no to pewnie też te Twoje bramki się przydadzą. Walentyn, wielkie dzięki. No i życzę Ci oczywiście powodzenia w tych ostatnich dwóch spotkaniach.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.